Dominik Hajduk, trener Energetyka Poznań. Gratuluję złotego medalu. 3 mecze po 3-0. Spodziewał się Pan takich wyników? Szczerze?
Szczerze tak. <laughs> Szczerze spodziewałem się, że wygramy. Mamy mocny zespół i chcielibyśmy zajść jak najwyżej, na pewno poprawić wynik z zeszłego sezonu, gdzie skończyliśmy na półfinałach, niewiele zabrakło, jednego seta bodajże, żeby wejść do finału. W tym roku chcielibyśmy poprawić wynik. Mam nadzieję, że to się uda. Nie ma nic pewnego, to jest sport, może być różnie, natomiast no, ciężko pracujemy i będziemy chcieli poprawić wynik z zeszłego sezonu.
Tak na dobrą sprawę jeden ciężki mecz, ten wczorajszy z Szamotułami, gdzie dwa sety kończyły się na przewagi, reszta raczej dominacja. Dzisiaj w tym meczu z Jedynką Poznań już ogrywał Pan drugi skład od drugiego seta.
Tak, troszeczkę chciałem, żeby chłopaki z pierwszego składu odpoczęli, tym bardziej, że za chwilę jedziemy tym samym zespołem na ćwierćfinały Mistrzostw Polski Juniorów do Polic, a też tym, którzy mniej grali, przyda się gra w finale wojewódzkim, gdzie gdzieś tam nogi się trochę trzęsą, także no, takie typowe doświadczenie meczowe. Co do meczów, no wszystkie wygraliśmy 3-0, z Szamotułami troszeczkę za bardzo na stojąco zaczęliśmy, w pierwszym secie przegrywaliśmy bodajże 15-9, wygraliśmy końcówkę, fajnie. Drugi set spokojnie, trzeci set gdzieś tam końcówka też wygrana, też dobrze o nas świadczy. Fajnie, że zespół z Szamotuł się postawił. Też mogliśmy zagrać gdzieś tam te końcówki. To jest na pewno ważne i myślę, że zaowocuje.
Silna głowa po prostu, skoro końcówki są takie dobre.
Tak, no właśnie o tym mówię i cieszę się, że się udało, że zagraliśmy te końcówki na naszą korzyść, że ten pierwszy set wyciągnęliśmy, można by powiedzieć psu z gardła i wygraliśmy i to jest ważne, to buduje zespół, to buduje mental i dzisiaj zagraliśmy już na spokojnie 3-0. Głowami jesteśmy już powoli w ćwierćfinałach juniorów, za 3 tygodnie ćwierćfinały kadetów, bodajże u nas tutaj, także powoli się zaczynamy już szykować, ruszać w Polskę.
No tak patrząc z boku na Pana zespół, bardzo równy, bardzo solidny, bez chyba słabszych ogniw po prostu, a dodatkowo są jeszcze wyróżniające postaci, tak jak MVP turnieju.
Tak, bardzo fajny zespół, też budowany, to jest rocznik 2004, nasz pierwszy rocznik naborowy od minisiatkówki, też kilku wartościowych chłopaków, którzy do nas przyszli z zewnątrz. Bardzo fajny, mocny zespół, aczkolwiek na tych finałach nie graliśmy na najwyższym poziomie. Graliśmy, żeby wygrać, a gdzieś tam troszeczkę w zeszłym tygodniu Mocniej popracowaliśmy i widać było, że chłopaki też mają w nogach cały sezon. Natomiast teraz już powoli będziemy łapać świeżość, będziemy się przygotowywać pod konkretny gdzieś tam turniej, żeby wypaść jak najlepiej i po to też ten szeroki skład jest potrzebny, żeby można było porotować, żeby można było... To też nie jest tak, że chłopcy, którzy nie grają dużo na co dzień, nie wnoszą nic do zespołu. To są bardzo wartościowe osoby, które potrafią dać bardzo dobrą, lepszą zmianę, bo tego się oczekuje. Dlatego fajnie, że jest ten szeroki skład.
W takim razie widzimy się przynajmniej na ćwiartce Mistrzostw Polski tutaj u Pana, a potem życzę powodzenia dalej.
Nie, dziękuję.
Dzięki.